Najlepsze życzenia dla sportall.pl od uczestników sztafety przez Polskę. Przemierzamy Polskę i wciąż nie boimy.
Witamy spod Wieliczki, 14 maja, Maruda dla sportallu.pl. Spotkaliśmy tutaj, tak jak na Babiej Górze, Bacę, zupełnie przejazdem, chyba przyjechał na zakupy, chcielibyśmy go podpytać o wrażenia z pobytu w Wieliczce.
A witajcie wszystkie, co tu nas oglądacie. Byli my ostatnio na Babiej Górze, dzisiaj my są tutaj We Wieliczce. Byli my dzisiej w tej kopalni, tam ze soli wszystko żeśmy ôglōndali. Wczoraj my byli w górach, wszyjske synki jechały na rowerach. Ino kapkã sōm dzisiej zmęczyni, zmęczyni. Wszyscy tu my sōm, a je i Dalia, ino Dalia kapeckę ôszukiwała, bo jechała busym.
O, ładnie, buzi dla bacy na szczęście.
Ja już żech je cały, już niy wiym, co powiedzieć, już żech zwariowoł teraz, niy wiym teraz, co jōm powiedzieć do tego wywiada.
To może spytamy się, czy baca lizał ściany w kopalni.
Kapeckę żech to polizoł, je to naprawdę, je to słone, byli my tam bardzo głęboko. Wszystkie wrażenia chyba sōm fajne, myślã, że bydymy dalij podążać tōm trasōm, kerōm my se wyznaczyli.
To może jeszcze spytamy się o pogodę na dzisiaj dla naszych uczestników.
Przewidziane je poprawa pogody, ôd południa idzie wyż szetlandzki. Bydymy dzisiej podążać kolejōm, a później bydymy biegać po placu, po rynku i po celutkim Krakowie. Hej.
Mam nadzieję, że baca będzie nam towarzyszył w dalszych etapach. Życzymy mu, żeby jechał z nami dalej na północ i udzielał nam tu takich dobrych rad.
Pozdrowiōm wszystkich, kerzy sie my tu zebrali. Ahoj!
Hej!